Witajcie kochani na kanale Co ugotujemy to Dzisiaj pokażemy przepis na zdrowe brownie, mianowicie na słodkich ziemniakach.
Zjemy.
Więc zapraszamy Was do oglądania, do lajkowania, subskrybowania kanału, jeżeli chcecie tutaj zostać na dłużej, a my bierzemy się Piona.
Herbaty.
Rozpoczynamy przygotowanie do pieczenia naszego brownie od ugotowania batatów. U mnie są to takie średniej wielkości, można powiedzieć mniejsze bataty. 600 gramów mam ich przed ugotowaniem. Tak więc myjemy słodkie ziemniaki i gotujemy do miękkości. U mnie, moi drodzy, czas gotowania wyniósł 25 minut. Chociaż ten większy jeszcze wymaga nieco, ale ten cienki batacik jest już ładnie ugotowany. Ja już go wyjmuję. Po ugotowaniu i lekkim ostudzeniu obieramy batata. Popatrzcie, jaki on jest pięknie pomarańczowy wewnątrz. Mi się to w batatach zawsze podoba, że one właśnie mają ten dużo beta-karotenu w sobie. Praktycznie batat przypomina teraz bardziej marchewkę niż ziemniaka. I teraz kroimy i dajemy ostygnąć. Gdy bataty nieco ostygną, można je pognieść. Ja to robię, moi drodzy, takim tłuczkiem do ziemniaków właśnie. Nasze ciasto będzie na foremkę 19 na 28 cm. I tak, co potrzebujemy? Już widzieliście przygotowania, więc dużo tutaj nie muszę opowiadać. W każdym razie przygotowane już bataty, około 600 gramów, 3 małe jajka albo 2 duże. U nas były małe, wiejskie jajeczka, dlatego mamy aż 3. 120 gramów pokruszonej czekolady, 50 do 60 gramów kakao. U nas jest to ciemne kakao, niesłodzone. Do tego, moi drodzy, masło orzechowe. U nas masło orzechowe jest w formie takiego całkowicie naturalnego, bez dodatku soli ani bez dodatku cukru i na gładko jest ono zmielone. To jest ważne ze względu na konsystencję ciasta. I tego masła orzechowego 200 gramów. Łyżeczkę sody oczyszczonej, 2 szczypty soli.
I taki dodatek opcjonalny, łyżka lub dwie łyżki miodu. U nas są to dwie łyżki naturalnego, bardzo <laughs> dobrego miodu z pasieki z pasją. Ale co jest fajne w tej pasiece, że miód z tej pasieki jest w formie takiego kremu. On jest naturalnie skrystalizowany, ale nakładany jest w formie takiej roztartej, czyli tutaj nie jest nic dodawane, a jest po prostu taki bardzo kremowy ten miód, mimo tego, że jest skrystalizowany. A miodu jest u nas właśnie dwie łyżki. No i kilka kropelek aromatu waniliowego. Więc teraz rozpoczynamy od zmieszania razem miodu, masła orzechowego i jajek. To wszystko mieszamy. Możemy mieszać łyżką, natomiast ja się posłużę mikserem, bo będzie szybciej. Czekoladę należy rozpuścić. Ja na chwileczkę włożę ją do mikrofali na małe grzanie, po to, żeby ją zmiękczyć. U mnie było to dosłownie 30 sekund i popatrzcie, już jest czekolada prawie rozpuszczona. Zaraz zresztą dojdzie też, wszystkie kawałeczki się rozpuszczą. I teraz, moi drodzy, taką czekoladę wlewamy do naszej mieszaniny. Nie oparłam się pokusie i musiałam wylizać lekko. Dobrze, dodajemy także dwie szczypty soli dla zaostrzenia smaku, sodę oczyszczoną, tą łyżeczkę, kilka kropel olejku wanilinowego i oczywiście kakao. I to wszystko, moi drodzy, mieszamy. Na końcu jeszcze wymieszam tak samą trzepaczką z miksera.
Bo jak widzieliście, mam trochę za małą miskę do tego typu rzeczy. Widzicie teraz, jaka jest konsystencja ciasta, prawda? Jest taka dość gęsta, trochę gęściejsza od śmietany gęstej. I można już teraz nastawiać piekarnik i nagrzewać go do 180 stopni. Dno foremki wykładamy papierem do pieczenia. Więc tak, zobaczcie, wykładamy ciasto na foremkę, rozprowadzamy. Wkładam do piekarnika na około 20 do 25 minut. Tak wygląda upieczone już ciasto. Ma ładny brzuszek. Teraz daję oczywiście mu ostygnąć. Tak można już zostawić ciasto do całkowitego ostygnięcia i kroić i się zajadać ze smakiem. Natomiast ja jeszcze zrobię tutaj polewę czekoladową, bo pozostało mi, moi drodzy, kawałeczek czekolady gorzkiej z dodatkiem, moi drodzy, około 100 ml śmietanki. Rozpuszczę tą czekoladę i także poleję ciasto na wierzchu. Ale będzie pyszna polewka, nie, Marysiu? Chciałabyś, Marysiu, wylać tą polewę na ciasto?
Mhm.
To dobrze. Myślę, że już? Maryś?
Mamy okej.
Tak? Jak ok, to ok. W takim razie bierzemy tutaj nasze ciacho. Ja Ci będę lała, a Ty będziesz rozprowadzała, tak? Po cieście weź łyżeczkę.
Mhm.
Może ja tak poleję. Ok. Dość sporo wyszło tej polewki. No. Dobrze, tylko tak wiesz, na górnej powierzchni. Nie? To co skapnie, spłynie, to spłynie. Jest?
Mhm.
No i super. I teraz czekamy, aż wszystko ostygnie i zastygnie.
Mhm.
A my się spotykamy na próbowaniu naszego ciasta. Jest już wieczór, bo chwilkę czekaliśmy, aż nam ostudzi się. To co, Marysia?
Mhm.
Chwila prawdy?
Tak.
Proszę. Więc próbujemy. Mięciutkie.
Mhm.
Aksamitne. Nie za słodkie. Jest lekko słodkie. Doskonałe. Prawda?
Mhm.
To co? Polecamy czy nie?
Tak.
No więc polecamy Wam ten przepis. Róbcie takie zdrowe ciasto brownie. Ma ono mniejszą zawartość tłuszczu, cukru nie ma, więc same zdrowotne rzeczy. Widzimy się, moi drodzy, we wtorki i tak.
Piątki.
Życzymy Wam miłego wieczoru czy poranka. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa!
Pa.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.